Coś ciekawego, co zauważysz, jeśli dobrze zbadasz II wojnę światową, to że obronne karabiny maszynowe bombowców, zarówno po stronie osi, jak i aliantów, przestali używać amunicji śledzącej w swoich taśmach amunicyjnych. Wszystko to w połowie konfliktu, co jest niezwykle ciekawe, ponieważ użycie amunicji śledzącej było już wtedy standardem, głównie z powodu ich wyjątkowej użyteczności. Jednakże próby wykazały, że są one bardzo nieskuteczne w powietrzu, stwarzając wiele problemów dla używających ich bombowców. Obrońcy artylerii bombowców mieli do dyspozycji różne rodzaje amunicji, identyfikowanej przez kolor końcówek. Czerwone były śledzące, są to amunicje, które głównie służą do zostawiania śladu czerwonego lub żółtego światła. Działo się to poprzez deflagrację mieszaniny pirotechnicznej zawartej wewnątrz pocisku. Ta mieszanka była zapalana przez wydobywający się ładunek napędowy i paliła się w miarę jak pocisk kontynuował swoją trajektorię. Chociaż mieszanka zajmowała dużą część pocisku, nadal był on w stanie wykazać znaczącą moc zatrzymania i penetracji. Chociaż oczywiście te cechy były znacznie zredukowane. Jak widać na tym zdjęciu brytyjskiego Mosquito z De Havilland, jego blask był bardzo widoczny nawet w dzień. 1300 metrów po przekroczeniu tej odległości nie zostawiały już śladu światła. Te amunicje były dołączane do taśm amunicyjnych zasilających karabiny Browning M2, zazwyczaj co 4 lub 5 sztuk. Pomimo że były wystrzeliwane co 5 rund, ich ślad pozwalał ciągle widzieć, w którą stronę strzelasz. W ten sposób mogłeś korygować tor lotu pocisków. Strzelanie w bombowcach doskonale uzupełniało systemy celowania. W powietrzu wymagało to strzałów na setki metrów. A ponadto jedynym sposobem, aby zobaczyć, czy twoje pociski trafiają w samolot wroga, było kiedy uderzały w niego. Tak więc nie miałeś sposobu, aby wiedzieć, czy seria, którą strzelałeś, była blisko czy daleko od celu. Dlatego początkowo ślady były kluczowe dla strzelców obronnych. Były nawet niezwykle przydatne do określenia, gdzie są wrogowie, w zależności od tego, gdzie strzelali ich koledzy. W takim razie, po co to wszystko? Więc dlaczego przestano używać śladów w bombowcach, które na papierze były niezwykle użyteczne, a nawet bardziej w powietrzu? Jak dobrze wiemy, doskonałymi karabinami maszynowymi używanymi do roli przeciwlotniczej były skuteczne i niezawodne. Browning M2, kaliber 50. Podczas II wojny światowej ten karabin maszynowy miał do dyspozycji 4 różne rodzaje amunicji do strzelania. Dzięki zasilaniu taśmowemu żołnierze mogli tworzyć własne mieszanki amunicji, jeśli sami składali swoje taśmy. Jednak zazwyczaj te taśmy były już wcześniej przygotowane w swoich skrzynkach, z kombinacją dla każdej roli oczywiście. Dla strzelców obronnych było to jedno śladzik na każde 4 pociski przeciwpiechotne. To były skrzynki z amunicją używane przez strzelców. Obserwując, możemy dostrzec wiele informacji na temat używanej przez nich amunicji. Na przykład ich skład: 4 przeciwpancerne i jedna śledząca. Można było też sprawdzić, czy taśma była wcześniej przygotowana oraz ilość amunicji w pudełku. Jak możemy zobaczyć na bombowcach, przez cały konflikt używano taśm z kombinacjami, które zawierały amunicję śledzącą.
Dołączono je do taśm artylerzystów. Nie tylko po to, aby dokładnie zobaczyć trajektorię pocisków, ale także aby wzbudzić strach w atakujących i uniemożliwić im zbliżenie się do bombowców. To ostatnie zobaczymy później, co było raczej przeciwnie skuteczne, ale wiemy, dzięki odtajnionym dokumentom dotyczącym bombowców, które brały udział w kampanii niemieckiej, że przestano ich używać w bombowcach. Ślady amunicji w karabinach maszynowych KAL 50 składające się z taśm używanych przez te tylko na amunicję przeciwpancerną lub kombinację z amunicją zapalającą. Zgodnie z tym dokumentem pod koniec konfliktu nie używano śladów w karabinach maszynowych powietrznych, zarówno sojuszniczych, jak i niemieckich. To mówi nam, że również Niemcy zauważyli problemy spowodowane przez amunicję śledzącą. Powód całego tego problemu jest dość ciekawy. A mianowicie, pomimo że ich główną funkcją było dostarczenie kolejnej metody celowania, znacznie obniżały one precyzję strzelca. Ślady powodowały anomalie optyczne, które zmieniały perspektywę strzelca na wystrzeloną serię. Trajektoria nie była całkowicie skierowana na wrogów, więc ślad pozostawiony przez pociski nie był idealnie prosty. Były one wpływane przez ruch bombowca, jak również przez wiatr, dlatego nie służyły do identyfikacji trajektorii pocisków, powodując wiele zamieszania. Na ziemi problem ten nie był tak widoczny, ponieważ zazwyczaj strzelano z stałych pozycji, a jeśli się poruszano, to pozycja, z której strzelano, była bardzo niska. Ponadto cele zazwyczaj nie przekraczały 200 metrów odległości. Jednakże obronni artylerzyści bombowców musieli strzelać do samolotów lecących z prędkością 350 km na godzinę i na wysokości 7000 metrów. Z dużymi wibracjami i dodatkowo z silnymi podmuchami wiatru, dodając dużą zmienność, która najwyraźniej w znacznym stopniu wpływała na amunicję smugową. Ponadto błyski powodowane przez te przy wyjściu z lufy powodowały dużo szumów wizualnych, które męczyły artylerzystę. Jak widać w tym dokumencie Sił Powietrznych Stany Zjednoczone Ameryki z 1943 roku, był to już wtedy realny problem. Sojusznicy wprowadzili rozwiązanie tego problemu, a było to po prostu usunięcie śladów z ich taśm amunicyjnych. Zamiast tego postanowili poprawić szkolenie artylerzystów. W szczególności nauczyli ich metod celowania przez defleksję. Jak zobaczysz, specyficzne warunki strzelania bombowców powodowały bardzo dziwne zjawiska fizyczne za każdym razem, gdy strzelali z karabinu maszynowego, ale nowe metody celowania uwzględniały wszystko to. Na przykład gdybyś zobaczył myśliwiec zbliżający się od boku bombowca, gdzie byś strzelał, aby go zniszczyć? Logicznie rzecz biorąc, przypuszczam, że strzelałbyś przed myśliwiec, ponieważ jest w ruchu, więc kiedy amunicja dotrze do myśliwca, uda się go bez problemu trafić. Jednak w zasadzie tylko sprawiłoby to, że pociski by nie trafiły, przechodząc nawet przed myśliwcem.
Natomiast w celowaniu przez defleksję celowali za myśliwcem. W ten sposób uwzględniano prędkość bombowca, sprawiając, że pociski skutecznie uderzały w przeciwnika. Do 1943 roku już nie używano śladzików. Dlatego ta metoda była niezwykle przydatna do zaczęcia zestrzeliwania więcej samolotów i lepszej ochrony bombowców. I faktycznie był częściowo bardziej skuteczny niż użycie śladzików. Nie używając tych amunicji, nawet zwiększono siłę ognia karabinów maszynowych o 20%, ponieważ tym razem mieli dodatkową amunicję w taśmach, co piąta normalna amunicja, która zwykle była amunicją zapalającą lub przeciwpancerną, amunicja zapalająca byłaby szeroko użyteczna przeciwko japońskim samolotom, ponieważ były one zwykle bardzo łatwopalne, głównie dlatego, że nie miały samouszczelniających się zbiorników paliwa, a także nie miały znacznego pancerza. Opóźnienia nie tylko miały wadę bycia nieprecyzyjnymi, ale także powodowały problem z ukryciem. Automatycznie, podczas strzelania z karabinu maszynowego z opóźnieniem, wrogowie natychmiast wykrywali bombowce zarówno na ziemi, jak i w powietrzu. Podczas przesłuchań niemieckich pilotów, którzy zostali zestrzeleni za liniami wroga i którzy później zostali pojmani. Zapewnili, że opóźnienia pozwalały im obserwować lepiej bronione grupy bombowców, a także pozwalały im wiedzieć, w którą stronę strzelali artylerzyści, aby szybko zbliżyć się do martwych punktów. Ze względu na wszystkie te czynniki zdecydowano się bezpośrednio na niekorzystanie z żadnego rodzaju śladów w bombowcach, a zamiast tego na korzystanie z dość ciekawych metod celowania, takich jak defleksja. Chociaż może to wydawać się nieistotne, zaprzestanie używania śladów w bombowcach znacznie zwiększyło ich przetrwanie. Ta mała zmiana, która prawie nic nie kosztowała monetarnie, zaoszczędziła sojusznikom miliardy dolarów na bombowcach.